Przedstawię Państwu teraz sprawozdanie zarządu z działalności w dwa tysiące jedenastym roku. Ono również było publikowane, także mieliście Państwo możliwość się z nim zapoznania. Generalnie ORZEŁ S A w dwa tysiące jedenastym roku operacyjnie to cały czas broker oponiarski, czyli handel oponami. W dwa tysiące jedenastym roku oprócz wzrostu takiego organicznego w handlu oponami zanotowaliśmy wzrost poprzez przejęcia i było to zrealizowanie listu inwesty-, listu intencyjnego z dwa tysiące dziesiątego roku, czyli przejęliśmy spółkę Astor S A zajmującą się obsługą flot samochodowych. Przejęcie to kilka słów na temat tego przejęcia. Przejęcie nastąpiło w wrześniu dwa tysiące jedenastego roku. Kupiliśmy siedemdziesiąt osiem milionów, siedemdziesiąt osiem procent w kapitale tejże spółki. Spółka zajmuje się obsługą flot samochodowych na terenie całego kraju. Serwisuje w tym momencie około dwunastu do trzynastu tysięcy samochodów w około dwustu serwisach opon. I jest to spółka, która, znaczy w ogóle z jakiego powodu nastąpiło przejęcie, ponieważ w mojej ocenie przejęcie nastąpiło po bardzo atrakcyjnej cenie i wynikało ono z tego, że w spółce pojawiły się problemy finansowe. No, teraz po prostu spółka ta straciła płynność, co mocno zmotywowało ówczesnych udziałowców tej spółki do tego, żeby podzielić się własnością i poszukać dodatkowego inwestora. Dla nas przejęcie tej spółki było realiza-, realizacją przyjętej strategii konsolidacji rynku, czyli oprócz tego, że będziemy robić lepiej to, co robimy dzisiaj, poprzez, i tutaj mam na myśli wzrost organiczny, bierzemy pod uwagę wzrost poprzez przejęcia innych spółek. Po pół roku, czy, czy blisko już po, po, po roku współpracy z Astor S A, a pół roku dwa tysiące dwunastego, yy, mogę powiedzieć, że uważam tą transakcję za bardzo udaną. Dzisiaj wyceniam tą spółkę znacznie wyżej niż, nie, niż, ją, niż cena, po jakiej ją przejęliśmy. Yy, mimo kryzysu na rynku i, to, i mimo tego, że generalnie w Europie, w Polsce również przychody na przykład w tej branży spadają o około trzydzieści procent, to w Astor S A powinniśmy zanotować około pięćdziesięcioprocentowy czy minimum pięćdziesięcioprocentowy wzrost przychodów. Generalnie mimo, że ta spółka ma już kilka lat, czy kilkanaście lat nawet swojej historii działalności operacyjnej, to tak naprawdę uważam, że jest cały czas na takim wczesnym etapie rozwoju dynamicznego parcia do przodu. W momencie, kiedy się połączyli z ORZEŁ S A, kiedy zdjęliśmy z nich pewne, pewne zakresy tematyczne, nie wiem, chociażby związane z kapitałem obrotowym, czy może nie zdjęliśmy, ale, ale ułatwiamy im teraz zarządzanie kapitałem obrotowym, oni w, w mocniejszy sposób mogą się skupić na, na rozwoju swojego biznesu. Do tej pory ten rozwój był ograniczony chociażby właśnie brakiem środków czy kapitałów obrotowych. Dzisiaj takiego, takiej blokady nie ma i spółka się rozwija. Wracając do ORZEŁ S A.
Głównym, tak jak wspomniałem, przychody w dziewięćdziesięciu kilku procentach pochodziły z brokera oponiarskiego i w ramach brokera oponiarskiego głównym źródłem przychodów jest sprzedaż internetowa, jest to działy handlu. Przez szereg ostatnich lat notował on bardzo dynamiczne wzrosty. Niestety w dwa tysiące jedenastym roku tego, ten wzrost znacząco wyhamował. O ile kanał, ten, ten kanał dystrybucji był, nazwijmy to, pewną nowością we wcześniejszych latach i wiele firm z branży oponiarskiej się tym nie zajmowało, o tyle dzisiaj stał się on jednym równorzędnym, jednym z wielu kanałów dystrybucji i również hurtownie, inni duży dystrybu-, duzi dystrybutorzy wchodzą w ten biznes i starają się sprzedawać opony przez internet. W ramach brokera działają również serwisy motoryzacyjne. Serwisy po raz kolejny zanotowały wzrost przychodów i co ważne, wzrost przychodów z usług. Kolejne działy to montaż kół na pierwsze wyposażenie. Tutaj cały czas, również w dwa tysiące dwunastym roku, montujemy te koła rolnicze i, i sprzedajemy. Istotny wpływ na wyniki dwa tysiące jedenastego roku miał dział eksportu. Udaje nam się eksportować opony do krajów Europy Wschodniej, Ukraina, Mołdawia, Kazachstan, tak? Czy nie, Kazachstan nie, okej, czyli Ukraina i Ukraina i Mołdawia. I to chyba tyle. Znaczy potem oczywiście będzie, będzie, będę otwarty na Państwa pytania i chętnie uszczegóławiam, pouszczegóławiam ewentualne wątpliwości. Kolejna, kolejna część aktywności zarządu i spółki w dwa tysiące jedenastym roku to jest budowa recyklera. Jak Państwo wiecie, w dwa tysiące ósmym roku podjęliśmy decyzję o tym, żeby zająć się recyklingiem opon. Od dwa tysiące drugiego roku zbieraliśmy opony zużyte. W dwa tysiące ósmym roku zapadła decyzja o tym, że chcemy zbudować własny zakład recyklingu opon. I przez rok jedenasty, rok dwa tysiące jedenasty to był taki kluczowy dla realizacji tej inwestycji, bo na początku dwunastego została ona zakończona. Inwestycja finansowana jest w znacznej mierze ze środków unijnych. Mamy, dostaliśmy tam siedemnaście milionów dotacji, która to dotacja do dzisiaj została już rozliczona w całości. Poza tym inwestycja ta finansowana była kapitałem obcym, czyli obligacjami, najpierw obligacjami serii A, a potem obligacjami serii B.
I w około dziesięciu procentach kapitałem własnym pochodzącym z emisji akcji. Z inwestycją wiąże się to, co było, co jest widoczne i w pasywach, kapitałach obcych, i to, co jest widoczne w przepływach, czyli rolowanie obligacji serii A. To też uważam za bardzo dobre i również czasowo dobrze umieszczone działanie zarządu. Obligacje serii A były emitowane w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku i ich wykup przypadał na kwiecień dwa tysiące dwunastego. Natomiast zarząd po roku i kilku miesiącach od emisji tych obligacji zaczął się zastanawiać, czy nie warto ich rolować wcześniej, nie czekać do kwietnia dwa tysiące dwunastego, tylko skoro inwestycja zbliża się ku końcowi, skoro możemy pokazać ten majątek, który został kupiony z tych ob-, za te obligacje, no to może warto rozmawiać z inwestorami i rolować to już w dwa tysiące jedenastym roku. To tutaj to, co nam również przyświecało, to to, że bardzo zależało nam na odpowiednim ukształtowaniu bilansu na koniec dwa tysiące jedenastego roku. Chcąc realizować kolejne inwestycje w latach dwanaście czternaście, no należy zadbać o to, jak ten bilans wygląda. No i żeby on wygląda właśnie tak, jak wygląda na koniec dwa tysiące jedenastego roku. Już w dwa tysiące jedenastym postanowiliśmy te obligacje zrolować. Myślę, że trochę trafiliśmy czasowo też w ten moment rolowania, ponieważ yy, obligacje zostały zrolowane i z siedmiu milionów dwustu tysięcy, bo takiej wartości była emisja, yy, około pięć i pół miliona złotych zostało yy, zrolowane w sierpniu dwa tysiące jedenastego roku. Yy, obligacje serii A kosztowały nas piętnaście procent w skali roku, serii B kosztują nas jedenaście procent w skali roku.